No i dobra, rocker jest już założony. Poza tym czekałem na parę części, czyli na przykład kolaba eksperta, damper. Zaraz powiemy o tym sobie więcej. Łożyska są wymienione, tutaj też. No więc nie ma co przedłużać. Zabieramy się za składanie. No więc najpierw zmontujemy tylny trójkąt. Tak znowu. To na razie tylko tu wmontuję tylko, żeby coś tam trzymało. No i dobra, to jak już mamy to skręcone, to powycieramy sobie nadmiar smaru, który powypływał, żeby został gdzieś tutaj na elementach, żeby nie kleił się do tego pioch. Dokręcamy sobie teraz to tak, jak dokręcone być powinno. No i teraz po wymianie łożysk ta rama dopiero pracuje. Jak bajka po prostu. W pełnym zakresie. W pełnym zakresie chodzi ładnie. No dobra, to jak mamy to już poprzeczyszczane, podokręcane, teraz przydałoby się przeczyścić ją do końca, bo specjalnie zostawiłem tutaj parę takich, jak widzicie, rzeczy, które po prostu są upieprzone. Tu macie czyste, tu macie brudne. No widać różnicę, aczkolwiek zacisk to jeszcze nikogo nie zdziwi, ale tutaj ta osłonka plastikowa w Maidenie, ona jak się już tak z czasem, z czasem jeździ, to ten syf się tutaj tak osiada, że no na myjce no nie idzie tego domyć. Nie wiem, czy to widać. Zrobimy tego. Nie no, widać. Tu jest wszystko usyfione. Kurde, sorry, nie zauważyłem, że wam migocze, a w poprzednim filmie też migotało jak głupie. Już nie będzie. Więc ten syfix sobie wyczyścimy do końca. Poza tym wszystko już jest wyczyszczone do cna. No i dobra, wszystko mamy czyste z tego, co znajdowało się na stojaku. Na stole też parę rzeczy jest jeszcze do przeczyszczenia, ale to są rzeczy typu korby i pedały, więc to i tak upieprzę się po pierwszej jeździe. Nie chce mi się tego myć. Tak samo jak kół. Miałem w planach je umyć, ale jednak tego nie zrobię. No a teraz należałoby poruszyć temat dampera. Jest tutaj naprawdę dużo do powiedzenia. Serwis, który wcześniej mi wykonał ten damper, to jeżeli chcecie wiedzieć, jaki to jest serwis, to to jest w zasadzie jedyny serwis zawieszenia w Gorzowie. Możecie po prostu wpisać sobie jakiś suspension service, nie wiem, serwis zawieszenia Gorzów Wielkopolski. Powinien wam wyskoczyć jeden serwis w Gorzowie i to właśnie ten serwis spieprzył moją X2. I to jest cud, że Gregorio mi ją odratowało. Polecam Gregorio serwis, najlepszy serwis dla Foxa. No dobra, wmontujemy sobie damper, nie będziemy się już nad tym rozwodzić.
Dobra, czy to pucha się zmieści? Chyba się zmieści. No tak, no, sorki, że jesteście tak daleko, ale akurat się GoPro rozładowało, nie przyuważyłem, że ma mało procent i musiałem je podłączyć do ładowania. A w zasadzie jestem... Dobra, wiecie co, jeszcze tylko jedną rzecz poprawię, bo no tak zobaczyłem tutaj, że tę stroną, ale to się wsadza na odwrót, dlatego że jak się zamontuje zębatkę, to wtedy nie ma jak wykręcić dampera. No i teraz obczajmy sobie Collaba Eksperta. Ale tak mi się coś wydaje, że on nie siądzie tutaj przez ten hak, który jest tu zamontowany. Wyciągnę sobie tą śrubeczkę i go tylko tak na razie przymierzę. Nie, nie ma takiej opcji. Jest nieodpowiedni hak do tego napinacza. Czyli Collab będzie musiał poczekać sobie na nowy hak. W takim razie, jeżeli hak jest nijaki, no to założymy też ten nijaki łańcuch, bo jakoś w sumie nie będzie mi szkoda tych kółek z Z. Dobra, korbę też tylko nasmarowałem. Nie chciało mi się jej w ogóle czyścić. No cóż, no. Szkoda, kurde, bo chciałem naprawdę przetestować tego reversa już. Kolejne co zamontujemy to hamulec, raczej adapter. Dobra, oś nasmarowana. Siup, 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 siup. I dokręcamy pierdolę. No lepiej teraz po moim tym tuningu, że tak powiem, działa ten bębenek. Mam nadzieję, że nie będzie tak stukać mocno jak przedtem. To był główny powód, dla którego chcę zmienić w ogóle całą piastę, żeby miała więcej punktów zaczepu, żeby łańcuch nie łupał jak głupi o tą osłonkę. Dobra, mi zależy na tym, żeby jak teraz usiądę na ten rower, damper pracował perfekcyjnie. Więc... O tak. Ten damper nie wydaje żadnych dźwięków. Jasny gwint, Grzegorz! Grzegorz, najlepszy serwis. Dobra, damper nareszcie do... O, widzieliście to. Przez chwilę migotało. No nie migocze. No i migocze. I nie migocze. Dobra. Maiden jest złożony. No, czemu to migocze? Maiden jest złożony, gotowy do jazdy i w kolejnym odcinku będziemy go testować. Nara!